No wiesz, coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. Ja myślę, że to polskie, kurwa, głupie społeczeństwo, te kurwa banda imbecyli, która głosowała na tych kurwów karakanów z PiSu, to jest jakiś kurwa nieporozumienie. Jeśli tyle to was znaczy, jeśli tyle dla was znaczy, to jest jakiś kurwa ten mały jebany Kaczyński śmieć. To wiesz, coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. Ci, którzy się głupie kurwy głosowali na PiS, niech was szlag trafi. Chuj warci jesteście, antypolakami jesteście. Ta kurwa ten mały karakan będzie was PiS lukał w dupę, dup, dupę. Jebany Kaczyński śmieć. Będą wam kurwa odbierały smak życia, żyć, żyć, życia, smak życia. Wy kurwa idioci, narodowi Polsce idioci. Ta kurwa jebany Kaczyński śmieć. Ten mały karakan. Jebany Kaczyński śmieć. Ja mam to w picie, kurwa. Bo mnie stać na wszystko. Będę się kurwa tak wypierdolę jeszcze dzisiaj, już bilet kupione z Polski i będę się z was kurwa polskie frajery śmiał, że się taki głupie są. Te, te kurwa debile, którzy się to kurestwo pisowskie wybrali. Dziękuję.